Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w otwartej rampie. Dzisiaj będę mówiła specjalnie do osób, do moich warsztatowiczów, którym wydaje się, że nigdy nie zaśpiewają czysto, że nigdy nie nauczą się śpiewać. Mam parę osób na zajęciach, które bardzo chciałyby wyrażać siebie przez śpiewanie, ale są tak dalece zblokowani i tak dalece nie wierzą, że są w stanie się tego nauczyć, że chciałabym im w tym odcinku dać taką moc, wiarę, nadzieję i udowodnić, że śpiewać naprawdę może każdy. Podobnie jak taniec, podobnie jak aktorstwo, śpiew jest umiejętnością, której należałoby się nauczyć. Oczywiście niektórzy mają większe predyspozycje do tego, żeby śpiewać, ponieważ naturalnie śpiewali od dziecka, ponieważ w ich domu zawsze się śpiewało, na święta kolendy, 100 lat, próbowało się to nawet śpiewać w głosach, tak jak u mnie było. Naturalnie taka była potrzeba. Babcia śpiewała, mama śpiewała nam, może niezbyt wiele, ale dużo, ale jakieś zawsze te kołysanki się słyszało, czy zabawy paluszkowe, czy w przedszkolu może jakaś była taka naturalna potrzeba z mojej strony śpiewania więcej niż inni i dzięki temu ta umiejętność z czasem rozwinęła się u mnie bardziej niż u kogoś innego. Ale to nie znaczy, że nie można się tego nauczyć. Chciałam Wam opowiedzieć jedną historię. Kiedyś na studiach dorabiałam sobie w agencji eventowej. Poznałam tam dziewczynę piękną, o śniadej cerze, z długimi czarnymi, lśniącymi włosami. Jest to osoba bardzo dynamiczna, bardzo ekspresyjna, uwielbiająca śpiewać sobie, dla siebie. Zasłuchana w muzykę od zawsze, ona robiła taką muzykę elektro z mocnym bitem, ale też świetnym wokalem. Zakładała sobie słuchawki w pracy i śpiewała, wyrażając siebie w sposób tak cudowny, tak prawdziwy i tak żywy, że naprawdę nikomu, a już mnie na pewno to nie przeszkadzało. Ona widziała mój uśmiech i przypominało jej się wtedy, że ja słyszę, że ona nie słyszy. Owszem, słyszałam nieczystości, ale było to po prostu tak urocze, że nawet do głowy nie przyszłoby mi, że to jest niefajne, że to mi się nie podoba. Słuchanie jej w tej czynności było dla mnie olbrzymią przyjemnością.
I to jest też w zasadzie filmik dedykowany trochę dla niej, bo ona zawsze mówiła, nie, ja nie potrafię śpiewać, ja w ogóle nie mam słuchu. Słyszała, że śpiewa nieczysto, a więc miała słuch, ma, tak? Ma słuch dziewczyna. Tylko co? Nigdy nie była na żadnej lekcji. Być może w domu jej się nie śpiewało wtedy, kiedy była mała. Ta umiejętność nie była rozwijana w żaden sposób. Ona też tego nie ciągnęła, więc jak mogła się rozwinąć? A chciałam powiedzieć, że wszystko, czego się dotykała, we wszystkim osiągała niemałe sukcesy. Zaczęła jeździć na nartach i na desce. Została instruktorem snowboardu certyfikowanym. Doskonale nauczyła się dwóch języków. Podróżuje po świecie, ma olbrzymią odwagę, ma patent żeglarski. Kobieta, młoda dziewczyna, ćwiczyła jogę 3 razy w tygodniu przez okres naprawdę, naprawdę długi. Jej ciało wygląda pięknie dzięki temu. Ale nigdy nie poświęciła czasu na to, żeby spróbować trafić w dźwięk, choć jeden. Więc jak mogła umieć śpiewać, skoro nigdy tego nie próbowała? I podobnie jest z Wami. Każde obcowanie z muzyką, w śpiewaniu zbiorowym, w chórze jest fajne, ponieważ możecie słyszeć innych. Możecie ten dźwięk swój podciągać, niejako brać od nich i dostrajać do osoby, która śpiewa czysto. Nie zawsze to jest jednak możliwe, bo kiedy... No nie zawsze to jest możliwe też do końca, więc dobrze jest spróbować w domu samemu stworzyć sobie taką sytuację, ażeby spróbować trafić w dźwięk. Czyli na przykład odpalamy sobie jakąś aplikację z pianinkiem i gramy pojedyncze dźwięki. I ważne jest, żeby dźwięki śpiewać cichutko, żeby one były małe, żeby zaczynać od tych dźwięków wewnątrz buzi, czyli nie na otwarciu, tylko wewnątrz. Wszystkie mruczanda, mormoranda, ale to potem, na początek pojedyncze dźwięki, tak? Odpalamy sobie pianinko i wstukujemy, szukamy dźwięku, który jest dla nas najwygodniejszy, więc oktawy, w której najlepiej ten nasz głos się czuje, czyli uderzamy w jakiś dźwięk i próbujemy go powtórzyć.
Może ktoś ma dzwonki chromatyczne. Na dzwonki chromatyczne można uderzać pojedyncze dźwięki i powtarzać. Też to jest dobry pomysł. Potem można, jeżeli słyszycie, że powtarzacie nie ten dźwięk, który słyszycie, znaczy słyszycie, że coś jest źle, ale nie wiecie, czy on jest za wysoko śpiewacie, czy za nisko, to można to sprawdzić w ten sposób. Poszłam po dzwonki chromatyczne, ale Wy możecie znaleźć sobie aplikację w telefonie. Ja też taką posiadam, ale ponieważ nagrywam telefonem, to teraz nie mam Wam jak zaprezentować. Wybieramy sobie jakiś dźwięk, najlepiej z niższych, a nie z wyższych, i próbujemy go powtórzyć. Ale jeżeli zdarzy się coś takiego, że słyszymy, że coś jest troszeczkę nie tak, że to nie jest do końca ten dźwięk, o który nam chodzi. I teraz jak sprawić, żeby trafić w ten dźwięk? Nie wiemy tak naprawdę, może nawet trudno nam określić, czy jesteśmy za wysoko, czy za nisko. To najlepiej wtedy przejechać glisem w górę i w dół i sprawdzić, czy się od tego dźwięku danego oddalamy, czy zbliżamy. Spróbujemy dostroić, złapać ten dźwięk w ten sposób. To jest bardzo dobre ćwiczenie. A potem, kochani, jest już cała masa ćwiczeń i zestawów, filmików o tym, jak poprawiać swoją świadomość i śpiewania, swoją świadomość słyszenia. Trzeba się zająć rozluźnieniem, zwarciem krtani, przepływem powietrza, rejestrami, nosowością, językiem, buzią, otwarciem. Jest całe spektrum rzeczy, które jeżeli poznacie, jeżeli spróbujecie to wćwiczyć, to uwierzcie mi, będą tego efekty. I fajnie jest też śpiewać i ćwiczyć na utworach, które znacie, ponieważ utwory osłuchane dają Wam taką większą swobodę i większą po prostu możliwość usłyszenia ewentualnych nieczystości i próby poprawienia tego.
Koniecznie ćwiczcie na małych, zamkniętych dźwiękach, bo małe dźwięki łatwiej jest skorygować. Róbcie ćwiczenia, nie poddawajcie się, śpiewajcie czysto, nieczysto, śpiewajcie, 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 bo tylko poprzez robienie czegoś wielokrotne udoskonalamy tę czynność. I tak samo jest ze śpiewaniem. Nie ma cudów! Życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w rampie. Pa!